W chacie baranowskiej w poniedziałkowe popołudnie odbyła się 22. sesja nadzwyczajna Rady Gminy. Radni przygotowali wszystkie przygotowane projekty uchwał, m.in. określającą stawki opłat za wodę i ścieki. Pod nieobecność przewodniczącej Krystyny Lipskiej obradom przewodniczył jej zastępca Jan Wawrzyniak. Taryfy cen za wodę pobieraną z urządzeń zbiorowego zaopatrzenia w wodę ustalane są przez przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne na podstawie niezbędnych przychodów po dokonaniu ich alokacji na poszczególne grupy taryfowe.
Stawki na wodę zostaną na poziomie, jak były w roku poprzednim, także nie ulegną zmianie.
Wysokość stawek prezentujemy na naszym portalu internetowym. Radni podjęli uchwałę w sprawie przyjęcia planu gospodarki niskoemisyjnej dla gminy Baranów. Plan przygotowała Pomorska Grupa Konsultingowa SA Bydgoszcz.
Generalnie plany gospodarki niskoemisyjnej mają na celu wskazanie rozwiązań, które mogą spowodować zmniejszenie emisji substancji szkodliwych do atmosfery. Jak Państwo wiecie, w Polsce stan powietrza jest katastrofalny. Stan zdrowotności społeczeństwa z tym związany również i w każdej gminie w Polsce przeprowadzamy najpierw takie badania sondażowe dotyczące sposobu pozyskiwania i wykorzystywania energii, prawda, do wszystkich celów, czyli do oświetlania, do grzania, do chłodzenia latem, prawda. Bierzemy pod uwagę wszystkie elementy dotyczące wykorzystywania energii na przykład do celów przemysłowych.
Na co zwrócono szczególną uwagę przy badaniach, jakie prowadzono w gminie Baranów?
Braliśmy pod uwagę pewną specyfikę tej miejscowości. Macie Państwo teoretycznie bardzo ekologiczne przemysły związane na przykład z wytwarzaniem mebli i innych tam akcesoriów stolarskich, ale tylko teoretycznie, bo praktycznie tutaj, jeżeli chodzi o zanieczyszczenie środowiska, to może ono nie jest mierzalne przez na przykład Państwowy Wojewódzki Inspektorat Sanitarny czy Ochrony Środowiska, ale na przykład jest duże zapylenie związane z używaniem różnych urządzeń, tak samo występują związki formaldehydu, występują benzoalfapirenu, no i tak jak w całej Polsce, u Państwa też niestety mieszkalnictwo dostarcza dużo emisji substancji szkodliwych. Myślę tutaj o sezonie grzewczym.
Plan gospodarki niskoemisyjnej ma także aspekt praktyczny. Dokument jest niezbędny przy pozyskiwaniu środków zewnętrznych na różne zadania inwestycyjne.